Poranny, niedzielny poranek, 37 stopni. Mój syn jeździ sobie na rowerze w największym parku. W oddali widać nowe lotnisko, które będzie obsługiwało te takie bliskie trasy, czyli Japonia, Korea i Chiny. 37 stopni, nie ma nikogo, no bo jest za gorąco, żeby robić piknik, nie wiem, jeździć na rowerze, biegać, czy coś takiego. Ale to jest zupełnie normalna temperatura na Tajwanie, <laughs> więc większość ludzi siedzi teraz w centrach handlowych, przygotowuje się do lunchu. Pogoda taka zaczyna się na Tajwanie mniej więcej w połowie kwietnia, przekracza już 30 stopni. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Na październiku zaczyna się ochłodzenie, to znaczy jest 29 stopni, 28 i tak, ale też nie jest non-stop, tak, bo czasami jest 35, czasami jest 29. W grudniu tych ochłodzeń jest więcej, więc mniej więcej 50% to jest 23-25 stopni, a połowę jest znowu około 30. Styczeń, luty, no i początek marca są takimi trochę przerąbanymi miesiącami, dlatego że temperatura spada czasami do, nie wiem, do 10, nawet do 7 stopni. Tylko że te 10 i 7 stopni odczuwalna temperatura jest zupełnie inna niż w Polsce. Dlatego że jest duża wilgotność i pamiętam, że kiedyś byłem przy 7 stopniach, plus 7 w Tajpej i miałem na sobie kalesony, grube spodnie, takie jakieś spinaczkowe, do tego miałem polar, bluzę i gorteksową kurtkę i nie było mi najcieplej i w tym samym pojechałem następnego dnia, poleciałem następnego dnia do Moskwy, gdzie było minus 27 ze śniegiem i dużo lepiej czułem się w Moskwie przy minus 27 z suchym klimatem i w tym ubraniu niż w Tajpej. Drugi przykład, pamiętam, byłem na rozmowie o pracę w Los Angeles i według prognozy pogody miało być około 10-12 stopni. Nie chciałem kupować płaszcza, miałem garnitur na rozmowę o pracę, wziąłem go ze sobą i nie chciałem kupować płaszcza tylko po to, żeby pojechać na jedno spotkanie o pracę. No i wyszedłem z rana z hotelu i było 13 stopni. Mówię o Celsjuszach, bo tam w Fahrenheitach się mierzy. I było mi naprawdę komfortowo, nawet zdjąłem marynarkę, bo było trochę za ciepło. Przy 13 stopniach tutaj muszę mieć na sobie <laughs> kalesony, grube spodnie, bluzę i jakiś bezrękawnik taki, może nie jakiś puchowy, gruby, no ale musi coś być takiego i jest naprawdę zimno.